Siema, siema, z tej strony Mati i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars z wyjątkowym gościem, który wbił niedawno 400 subów i ogólnie nagrywa mega często i mega fajne filmy. Chodzi mi tutaj o Pawliq. Pawliq, przywitaj się.
Rowina, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, tu Pawliq.
No i mam kanał na YouTubie, jak już mówiłem, który ma 400 subs. No i ma... Ile masz wyświetleń?
Koło 1300.
No i około 1300 wyświetleń. No i ten kanał nazywa się Pawliq. No i dobra, dzisiaj zagramy sobie w Brawla i będzie to u mnie specjal na 20 i 30, 20, 25, 30 i 35 subów. Bardzo dziękuję.
Więc ja Mati, to teraz ja się przywitam, ty masz cięcie. Teraz gram.
Dobra, no jak wspominałem, to jest specjal na 20, 25, 30 i 35 subów. Bardzo dziękuję za tę dużą liczbę.
A u mnie nie, właśnie u mnie jest specjal będzie jutro na 400 subskrypcji.
Dobra, okej, no i mam informację dla was fajną. Wbiłem 9. moc na bólu i będę polował na Star Powery na niego teraz, na Berserkera i Twardziela. Możecie sobie zatrzymać i przeczytać opisy.
Teraz ja
No i dobra, lecimy z pierwszym trybem. Będzie to świąteczny napad.
powiem, żebyście zostawili suba u Mati Mara i u mnie, co nie? I dajcie łapkę w górę pod filmem, 30 łapek w górę i lecimy z kolejnym odcinkiem.
A ja chcę, żebyście wbili 10 łapek w górę, tak jak pod moim ostatnim filmem z Angry Bird Star Wars. Na początku mówiłem, że to Angry Birds 2, ale to Angry Birds Star Wars. Przepraszam, pomyliłem się.
Nie.
Pawliq, dawaj na rabunek prezentów.
Mati, ja ci dam dowódcę, bo ja gram na tym, wiesz którym. Weź mnie, ja ci wyrzucę i Mati, weź mnie na końcu, okej?
Dobra.
Nie, weź mnie, już 2 minuty trwa wstęp, jejku. Nikt to dopiero wstęp nie był.
No fakt, u mnie już 2,5. Dobra, niech będą... Zagramy sobie teraz zbiór klejnotów i ja wezmę sobie pam pam pam.
No i ja biorę oczywiście siebie, bo to jest konto challenge'owe, co nie?
Fakt. Szkoda, bo ja bym zagrał moim plasterkiem na Shelly. A masz jakieś Star Powery, Pawliq?
Na tym koncie nie, aczkolwiek na moim normalnym koncie mam.
A no i jeśli Pawlika nie będzie słychać lub będzie słabo słychać, to przepraszam, ale nie kontrolujemy tego.
Ja mi też, bo gadam przez inny komunikator.
Bo inaczej nam wywalą grę. Co nie Mati?
Tak.
Wiecie,
No może... No jeśli... Możemy gadać przez inny komunikator, ale wtedy nie będzie dźwięku. Więc wybierajcie, albo tylko ja dźwięk i Pawliq. To zależy. Albo ja i Pawliq, albo sam ja, albo Pawlika słabo słychać. Albo bez dźwięku. Ja chyba wolę, żebyśmy mogli gadać. Co nie, Pawliq?
no tak, ale słabo słuchaj. Ale tyle.
Dobra, zabiję Barleya, który miał praktycznie wszystkie gemy. Pawliq, o nie.
Nice.
Aj, no ale zginęła ta Rosa, bo nie unikało ulta w ogóle. Aj, przegramy to.
Zabiję go. Ciśnie sam.
Dobra. Nie mam, nie. Nie, Rosa jest za daleko, nie wygramy tego. Nie, musimy razem wyjść.
No, chyba nie.
Dobrze. Dobrze, Pawlikiu.
Zabieraj te gemy. Teraz.
Dobra, ja będę was bronił teraz. Teraz ja będę się poświęcał i was bronił. Uciekajcie. Uciekajcie jak najdalej stąd.
No chodź, Rosa, uciekamy, no. Kurde, Rosa!
Spokojnie, ja was bronię.
Dobra, nice. Ja też już idę, ja też już idę. Nice, ładnie, ładnie.
Ładniutko, maśniutko.
No, kozak.
A no i odbierzmy sobie prezent za dzisiaj. Czyli podwajać żetonów.
To jest teraz. No.
O, no i bardzo dziękuję wam, że w tak krótkim czasie, czyli w zaledwie parę godzin, wbiliście 10 łapek w górę pod tym filmikiem z Angry Birds Star Wars. Bardzo dziękuję i nie spodziewałem się takiego wielkiego sukcesu tej serii.
No. No, bardzo ładnie.
No i dobra, odbiorę sobie teraz podwajać żetonów. A no i do gry wszedł nowy zadymiarz, a więc Max.
Ja też biorę.
No i odbiorę sobie też za darmo punkciki, bo za darmo to trzeba brać, co nie, Pawlikiu?
No pewnie.
Gdybyście wiedzieli, co on robił. Gdybyście wiedzieli.
Super. Mati nic nie mówi.
Spoko. Nie, nie powiem, nie jestem aż taki zły. Teraz rabunek prezentów. A dobra, ja mam przywódcę, kurde.
Ej, wiesz, ile mam w ogóle żetonów? 660. 680.
Czego?
No w ogóle to. Żetonów, tych takich podwajaczy. Więc jest kozak.
A ja mam około 200 ileś. Ja mam 200 równo.
Aha.
Bo odebrałem sobie dopiero teraz moje 200 XD. O, no i brakuje mi tylko 8 gemów, żeby kupić sobie megaboxa na przecenie. No ale chyba poczekam na tę największą przecenę.
To jest!
Rosa i Shelly tutaj są.
Wiem, ale dlaczego to tak się...
Jak idziesz pod górę, to jest ci ciężej się idzie. A jak nie pod górę, no to szybciej.
Faktycznie. Jaki kozak.
Nie, zdobyli nasz prezent. Aj, Pawlikiu.
Jakim cudem?
Nie wiem. Ja sam nie wiem. Aj, Pawlik. Dobra, patrzcie.
O, uciekamy, uciekamy.
Ty, ej, zresztą logika. Pod górkę biegnie się szybciej, co nie?
Pod górkę wolniej, jak z górki.
Tak, pod górkę wolniej, a z górki szybciej. Logika, co nie?
No.
Dobra.
Oj, Mati.
Cichaj, Pawlikiu. Nie, Shelly wzięła prezent, szybko. Próbuję ją dogonić. Nie, nie dam rady. Aj, przegrana. Kurde, słabo to rozegraliśmy mega. Dawaj jeszcze raz.
To było. Dobra, to po tej gierce było.
Po tej gierce duo, tak, bo chcę to wygrać.
No spoczko, mi też pasuje, mi też pasuje. I tak jak mówiłem, specjal, główne po prostu, główne słowo klucz, po prostu słowo klucz to będzie odzyskanie. Rozumiecie? Rozumiecie?
Ja nie rozumiem.
Tak samo Mati, ty też, ty wiesz co, ale nie możesz zdradzić.
Ej, nie kojarzę, no ale nie powiem nic.
Nie pamiętasz? No to dobra.
No pamiętam to, no ale ja nie powiem nic. Bo może będzie przypał.
Mhm.
Ej, Daryl mnie bije. Dziwna ta mapa jest mega. Ja nie umiem na niej grać.
Ale trzeba chodzić tak jak jest ten, tak jak ja. Nie, tak żeby było szybko. Nie możesz chodzić...
O nie, Bull się nam wbija. No ale dobra, już go... Ej! Bull nam zabrał prezent.
O nie, to niedobrze.
Dobra, ale nie zabrał, już skontrowałem go. Z pomocą bomb naszego Bull lubianego. Rzuciłem prezent. Za osłonę, bierzcie go.
Nice.
Dobrze, nice. Nice.
Ładnie, ładnie.
Ładniutko, maśniutko. Patrzcie, co ja teraz robię. Wbijam się moją niewidzialnością w nich. Ty, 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 ty.
Nie wiem, co to rzeczy.
A, jest!
Ładnie, nice.
Masniutko.
I o to chodziło. Dawaj na duo zagramy.
Fakt.
Boże, już odcinka prawie 9.
A no i z tego powodu, że zbliżają się święta, to życzę wam bardzo serdecznie wesołych świąt wam życzę. No i dzisiaj może jeszcze wrzucę odcinek z Angry Birds Star Wars.
Znaczy ja wrzucam jeden dziennie, ale w Wigilię, to jest jutro. Nagram odcinek, znaczy ten specjal będzie oraz będzie drugi odcinek, w którym będą życzenia świąteczne, tak?
O, fajnie.
No. Chodź tutaj ten totalny.
Ale ja zabiję Nitę.
Ładnie, ładnie, ładnie. Ja tutaj zabieram jeszcze jedną skrzyneczkę, mamy Chodź na środek, no tak, tak.
No i chodźmy na środek. Go środek, go środek.
Znaczy, mi się wydaje, że może mnie być gorzej słychać, bo znaczy mnie u ciebie gorzej słychać.
Aha.
Ja u mnie będzie dobrze ciebie słychać, ale bo ty masz trochę słabszy mikrofon, czy nie?
Aha.
To troszkę.
Spoko. Kurde, nie trafiamy ich.
5 cubów mamy, musimy odejść.
Dwa Rico, co? What the...
No, ja miałem tak, że dałem
What? Nie, kurde. Wtopiłem, sorry.
No dobrze, kurde. Zagramy jeszcze jedno.
Czwarte miejsce. Fakt, tylko zmienię sobie postać.
Ja chyba nie mogę, nie?
Możesz, tylko musisz odwołać challenge.
Nie, ja nie. Co to? No ja taki nie jestem.
A ile masz bić? 500 pucharów?
750.
750? Pogięło cię?
No.
No chyba tak. No może trochę. Ej, dawaj tam w lewo, tam będą jacyś typy na pewno. Rosa i Colt, dawaj ich, dawaj ich. Ale nie z bliska, z daleka.
Ja umieram. Dobra, dobra.
Nie umierasz. Ej, dawaj, jedziemy ich teraz. Ja 200 łapek zostawiłem. Dobra, nie, odpuszczamy, odpuszczamy.
Tam.
Kurde, ale dwa parkiuby mamy, nieźle.
No.
Dawaj w pobliżu dawaj po rogach łaźmy.
No tak, tak.
9 parkiubów, co?
O nie. Player.
Przerąbane mamy. Uwaga, przypał.
O, 10 ma. 10.
No ale 3000 HP jedynie. Dobra, już więcej ma.
Wiem.
Ej, tamta Rosa jest. Chyba idą się zemścić za tamtą bitwę.
Uciekamy. Chodź, uciekamy, chodź, uciekamy.
Pewnie na środku raszował ten Daryl z kolegą swoim.
No tak, raczej tak, raczej tak.
No jego kolega na pewno żyje jeszcze. Sprawdzaj krzaki.
No wiem. To ty sprawdzaj, bo ty jesteś trochę tam.
Dobra, wielkie starcie mamy, easy, będą pucharki.
Aha.
No. Tutaj będą, a nie, nie ma. Chodź, zajmiemy sobie środek. Chodź, Mati, tutaj będziemy siedzieć.
Ej, tutaj jest Daryl! Uwaga!
Nie, źle.
Źle jest, bardzo źle.
No źle, ale i tak jest dobrze już. O Jezu, szybko.
Dobra, zobacz, bomby jeszcze wstawiłem im tu. Patrzcie, oni mnie nie jadą. Ej, ja ich pojadę.
Lord będzie.
XD! Dawaj, dawaj ich, Pawliq! Dawaj ich! Dawaj go!
Ale blisko, ale blisko.
Ale blisko. Ja cię kręcę.
Kończymy odcinek?
Ale było blisko. Nie, jeszcze jedna gierka.
No dobra.
Bo ja mam miejsce na długi, na 24-minutowy mam miejsce. No i otwórzmy kolejną skrzyneczkę. 50 golda, 4 punkty do rosy, 6 do Piper i 1 nawet bilet na wydarzenie.
O, 3 gemy, fajnie. To zagramy teraz
Dobra, dawaj szybką. Dawaj szybką zadymę.
dymę. No, ale nie igrzyska.
A, okej, jasne. Ja zagram tym W.
Okej. I będziemy grali. Pyk. A Mati,
Mają Leona i Spike'a.
Mati, dawajcie wbicie do Matego. Mati ma kanał, no wbijcie, no co wam szkodzi?
No i do Pawlika, na kanał Pawlikiu. Ale ja to mówię na swój kanał, bo jeśli brać by to na twoim, to by wiesz co, no. Chyba czaisz.
Co jest grane, gdzie on skoczył?
Uwaga! Jest!
Jest grane.
Ja cię Kubi, dzięks! Ej! Ej, no co on robi?
Enemy makes our strength.
XD. Podaj, podaj, podaj. Ej, zrobimy test, czy randomi podają. O nie!
Raczej nie. Zużyłam ulta.
Jest! Użyłem ulta ja. Ja użyłem ulta i bomby mam. No ale Kubi im oddał piłkę.
No dobrze.
No ale nas obronił chociaż przed utratą gola. Dawaj, dobrze, Pawlik.
One breath, one shot.
Dobra, tutaj mam bomby. Musimy ich tu ściągnąć, a będzie kites. W te moje bomby trzeba ich ściągnąć.
Ej, mam Leona, a mam 200 HP. Chodź tutaj.
Idę.
Ej, bo.
Idziemy, idziemy.
Znaczy bez
Dobrze.
Nice.
Kubi! Nie chciałem mu podać. Aj!
Dobra, Szymon
Jest, dobra. Dawaj, idziemy, Kubi. Lecimy!
będzie na
Nie! Pawlikiu, dawaj, nadzieja w tobie.
Cokolwiek nie będzie chyba jest.
Dobra, przegraliśmy. Kurde, remis będzie chyba. Będzie dogrywka raczej na pewno.
Zbieraj Tyle ulti, zbierać ulti, nie rzucaj.
Ja już mam ulta.
No ale nie rzucaj.
No jak? Ej, jak to go nie trafiło, Pawliq? Przy tobie jest Leon, nie! Kubi!
Nice. Zabiję, nice, ładnie.
Dawaj! Lecimy!
Sorry, że użyłem ulta.
Rushing! Rush! Spamy! Spam! Jest! Brawo, Kubi! Win! Win! Oh me, bro! Winek! Musiałby teraz. Ej, bałem się, że ultem strzeli i wygra. I będzie dogrywka. Ja gwiazda gry. Brawo, brawo ja. Pawliq, słyszysz mnie? Dobra, ja już będę kończył odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. A, no i polecam kanał Pawlika Pawliq, no i polecam też kanał Igamar. Trzymajcie się, cześć!